Rozdział dziewięć. Podstawy S E O dla sklepu na Shopify. dziewięć i jedna dziesiąta Ustawienia S E O w Shopify, tytuły stron, metaopisy, adresy U R L. Zagadnienia. dziewięć kropka jeden kropka jeden Tytuły stron, title tags. dziewięć kropka jeden kropka dwa Metaopisy, meta descriptions. dziewięć kropka jeden kropka trzy Adresy U R L, U R L structure. dziewięć kropka jeden kropka cztery Wskazówki i tipy dotyczące ustawień S E O. dziewięć kropka jeden kropka pięć Podsumowanie. S E O, Search Engine Optimization, jest kluczowym elementem budowania widoczności sklepu internetowego w wyszukiwarkach internetowych, takich jak Google. Optymalizacja S E O w Shopify pozwala na poprawienie pozycji sklepu w wynikach wyszukiwania, co z kolei przekłada się na zwiększenie liczby odwiedzin i potencjalnych klientów. W tym podrozdziale omówimy najważniejsze ustawienia S E O w Shopify, takie jak tytuły stron, metaopisy oraz adresy U R L, które mają istotny wpływ na widoczność sklepu w wyszukiwarkach. Tytuł strony, A N. Title tag, to jeden z najważniejszych elementów S E O, ponieważ jest to pierwszy fragment tekstu, który użytkownicy oraz wyszukiwarki widzą w wynikach wyszukiwania. Tytuł strony pojawia się w zakładce przeglądarki oraz jako główny nagłówek w wynikach wyszukiwania Google. Tytuł ma również wpływ na współczynnik klikalności, C T R click-through rate, ponieważ dobrze skonstruowany tytuł przyciąga użytkowników. Jak ustawić tytuł strony w Shopify? W Shopify tytuł strony możesz ustawić w sekcji edytora strony, produktu, kolekcji lub bloga. Zwykle jest to pole tytuł w sekcji S E O strony lub produktu. Można go dostosować dla każdej strony indywidualnie. Optymalizacja tytułów. Długość. Tytuł strony powinien mieścić się w granicach od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu znaków, aby nie był obcięty w wynikach wyszukiwania Google. Słowa kluczowe. Tytuł powinien zawierać słowo kluczowe związane z daną stroną, produktem lub kategorią. Należy je umieścić na początku tytułu, aby miały większe znaczenie w algorytmie Google. Branding. Dodanie nazwy sklepu w tytule strony może pomóc w budowaniu rozpoznawalności marki, ale warto ją umieścić na końcu tytułu, aby nie zaburzać struktury S E O. Przyciąganie uwagi. Tytuł powinien być zwięzły, ale również zachęcający do kliknięcia. Można dodać frazy takie jak darmowa dostawa, najlepsze oferty czy w promocji. Metaopis to krótki fragment tekstu, który pojawia się pod tytułem strony w wynikach wyszukiwania Google. Choć metaopis nie ma bezpośredniego wpływu na pozycjonowanie strony, to ma duże znaczenie w kwestii klikalności, C T R. Dobrze napisany metaopis może zwiększyć szanse na to, że użytkownik kliknie w Twój link, a tym samym przyciągnie więcej ruchu na stronę. Jak ustawić metaopis w Shopify? W Shopify możesz dostosować metaopis w sekcji S E O, która znajduje się na dole strony edytora produktu, kolekcji, strony lub bloga. Warto dodać krótki i przekonujący opis, który zawiera główne słowo kluczowe. Optymalizacja metaopisów. Długość. Metaopis powinien mieć od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu znaków. Jeśli jest zbyt długi, Google obetnie go, co może utrudnić użytkownikom zrozumienie, o czym jest Twoja strona.
Słowa kluczowe, tak jak w przypadku tytułu strony, w metaopisie warto użyć słów kluczowych. Ważne jest, by były one naturalnie wplecioną częścią tekstu, a nie upchane sztucznie. Zachęta do działania, metaopis powinien zawierać wezwaniem do działania, na przykład sprawdź naszą ofertę, zamów teraz, zdobądź rabat. To pomoże zwiększyć liczbę kliknięć. Adresy U R L to kolejne ważne elementy S E O, ponieważ dobrze zoptymalizowane adresy U R L pomagają wyszukiwarkom zrozumieć strukturę strony i tematykę treści. Ponadto, krótkie, zrozumiałe i zawierające słowa kluczowe adresy U R L zwiększają przejrzystość i łatwość w nawigacji po stronie. Jak ustawić adresy U R L w Shopify? Shopify automatycznie generuje adresy U R L dla produktów, kolekcji i stron, ale masz możliwość ich dostosowania. W edytorze produktu lub strony znajduje się pole adres U R L i identyfikator U R L and handle, gdzie możesz wprowadzić własny adres U R L. Zaleca się, aby adres U R L był prosty i zawierał istotne słowa kluczowe. Optymalizacja adresów U R L. Krótkie i proste, adres U R L powinien być jak najkrótszy, zachowując jednocześnie zrozumiałość. Unikaj zbędnych słów, które nie wnoszą wartości S E O. Słowa kluczowe, zawieraj w adresie U R L główne słowo kluczowe dla danej strony. Na przykład, zamiast w w w kropka twój sklep kropka p l produkt dwanaście trzysta czterdzieści pięć, lepiej jest używać w w w kropka twój sklep kropka p l szafa drewniana. Trendy S E O, zamiast używać dużych liter, spacji i specjalnych znaków w adresach U R L, lepiej używać małych liter oraz myślników, myślnik, aby oddzielić wyrazy, na przykład szafa drewniana zamiast szafa znak podkreślenia drewniana. Zoptymalizuj wszystkie strony, pamiętaj, że każda strona, produkt czy kolekcja w Shopify ma swoje ustawienia S E O. Dbaj o to, aby tytuły, metaopisy i adresy U R L były dobrze dopasowane do treści danej strony, co pomoże zwiększyć jej widoczność. Nie zapomnij o blogu, jeśli tworzysz treści blogowe na swojej stronie Shopify, zadbaj o optymalizację S E O dla każdej publikowanej treści. Używaj odpowiednich tytułów, metaopisów oraz adresów U R L, aby treści były lepiej widoczne w wyszukiwarkach. Unikaj duplikacji, unikaj duplikowania treści na różnych stronach lub produktach, ponieważ może to zaszkodzić Twojemu S E O. Jeśli masz podobne produkty, zamiast kopiować opisy, postaraj się je dostosować do każdej strony. Regularnie aktualizuj S E O, zmieniające się algorytmy wyszukiwarek oraz zmieniające się trendy w wyszukiwaniach mogą wymagać aktualizacji S E O na Twojej stronie. Regularne monitorowanie wyników i dostosowywanie treści pod kątem S E O jest kluczowe. Optymalizacja S E O w Shopify jest kluczowa dla zwiększenia widoczności sklepu w wynikach wyszukiwania Google. Tytuły stron, metaopisy i adresy U R L to trzy podstawowe elementy S E O, które pozwalają poprawić pozycję strony oraz zwiększyć współczynnik klikalności. Dzięki odpowiedniej optymalizacji tych elementów, Twój sklep może przyciągnąć większą liczbę odwiedzających, co w efekcie przekłada się na wyższą konwersję i większe zyski. Regularne monitorowanie i aktualizowanie ustawień S E O to konieczność, aby sklep internetowy pozostał konkurencyjny na rynku. Rozdział dziewięć. Podstawy S E O dla sklepu na Shopify. dziewięć i jedna dziesiąta Ustawienia S E O w Shopify, tytuły stron, metaopisy, adresy U R L.